Za siedmioma rondami, za trzema skrzyżowaniami i sygnalizacją świetlną małej miejscowości Świnna Poręba mieszkał sobie chłopiec o imieniu Fabian. Miał prawie pięć lat i kochał trzy rzeczy ponad wszystko na świecie. Żelki, stare motory, tak jak jego tata, i oczywiście wyjazdy przyczepą kempingową. Kiedy tylko widział starą wueskę albo junaka, krzyczał: tato, a patrz, zabytek! A potem przez pół dnia opowiadał, jak zbuduje kiedyś motocykl z klocków Lego i silnika od miksera. Pewnego piątku Fabianek usłyszał coś, co brzmiało jak muzyka dla jego uszu. Pakuj się, jedziemy na weekend nad jezioro Mucharskie, zawołał tata, wkładając na nos okulary przeciwsłoneczne, chociaż było pochmurno. Ale to nie był zwykły wyjazd. Tydzień wcześniej tata z dumą wyciągnął przed dom ich rodzinną przyczepę kempingową i razem z mamą wyszorowali ją z każdej strony, wypolerowali i odkurzyli tak porządnie, że nawet pająki powiedziały: dobra, idziemy gdzie indziej, tu za czysto. Przyczepa należała do całej rodziny. Mamy, taty i Fabianka. Była biała, miała zielone zasłonki, malutką kuchenkę i specjalną szafeczkę tylko na żelki, chociaż mama twierdziła, że to apteczka. Mama w tym czasie pakowała torby, lodówkę turystyczną, koce, trzy parasole na wypadek słońca, deszczu i komarów i piętnaście bułek z dżemem. Tata podpiął przyczepę do niebieskiego Forda, który aż się błyszczał ze szczęścia, że może ciągnąć coś tak ważnego. Gotowi? Zapytał. Tak, krzyknął Fabian, wskakując do auta z hełmem strażackim na głowie. Tak na wszelki wypadek. Gdy dotarli nad jezioro, Fabianek od razu pobiegł do wypożyczalni i wybrał rowerek wodny w kształcie wozu strażackiego. Wsiadł do niego z takim zapałem, jakby miał zaraz przepłynąć ocean. Kapitan Fabian z pasażerami wyrusza na podbój jeziora Mucharskiego, krzyknął, pedałując jak szalony. Rowerek kręcił się w kółko. Fabianek wołał naprzód i w lewo, ale ciągle płynęli w prawo. W końcu dotarli do małej plaży, gdzie ogłosił założenie nowego państwa – Kaczkolandii. Wieczorem cała rodzina siedziała przy grillu. Fabianek upiekł pianki, które zamieniał w czarne węgielki, ale twierdził, że takie są najlepsze. Potem opowiadał wymyślone historie o tym, jak kiedyś był mały. W nocy zaczął się koncert. Nie był to koncert muzyczny. To był koncert chrapania. Tata chrapał jak traktor na zimowym rozruchu, mama chrapała jak suszarka, a Fabianek jakby nie chrapał wcale, tylko odgrywał wszystkie dźwięki z bajek, które widział w życiu. Nagle usłyszeli puk puk do drzwi przyczepy. Kto tam? Zawołał tata, wychylając się przez okno z czołówką na głowie. Za drzwiami stał jeż i miał na sobie mały plecaczek.
Przepraszam, zgubiłem się. Czy mogę przenocować? Zapytał całkiem poważnie. Mama podsunęła mu kawałek arbuza, a Fabianek zrobił mu posłanie z ręcznika. Jeż nazywał się Stefan i bardzo chrapał, ale cicho, jakby mruczał kołysankę. Następnego dnia cała ekipa, łącznie ze Stefanem, wróciła nad jezioro. Fabianek bawił się na piasku dużym traktorem z zapiętą przyczepą, na której siedział Stefan. A mama z tatą podziwiali szalejące na wodzie skutery. Wieczorem, przy ognisku, tata powiedział: No i jak, Fabianku, podoba ci się życie w przyczepie? To najlepszy dom na kółkach na świecie, zawołał chłopiec. Tylko może następnym razem zabierzemy ze sobą zieloną żabkę? Dlaczego? Zdziwiła się mama. Bo żabka na pewno umie rozmawiać z jeżami, odpowiedział Fabianek z miną bardzo poważnego podróżnika. I wszyscy się roześmiali. Dobra, chodźmy spać, powiedziała mama. Jutro czas wracać do domu. A jeż Stefan? Zapytał Fabian. Zostanie na kempingu i otworzy tam małą wypożyczalnię kijków do Nordic Walking.